Cześć, siemanko! Witam Was w mojej kuchni! <laughs> Zawsze chciałam to powiedzieć. <laughs> Pomysł na ten filmik wymyśliłam jakieś kilka dni temu, ale o tym już wspominałam na swoim Instagramie, więc jak ktoś z Was śledzi i ogląda moje story na Instagramie, to wie, że szykuje się coś nowego. Wydaje mi się, że ten dzisiejszy filmik będzie dla Was bardzo śmieszny, bo dla mnie to może być bardzo nieśmieszny. Mogę się nawet przy nim popłakać. Będę dzisiaj jadła kule Mini Brands. Teraz, w tej chwili. <laughs> W tych przepięknych kulach niespodzianek 5 Mini Brands, seria trzecia. Tak w ogóle to jest chyba w ogóle najnowsza seria. Kryją się jakieś mini produkty spożywcze. One są oczywiście, wiecie, no takie sztuczne, nie można ich zjeść, ale pomyślałam sobie, że będę musiała pójść do sklepu i kupić te produkty, które się w tej kuli wylosują, albo w tej kuli, nie wiem, jeszcze będę losować, którą będę wybierać. No i będę musiała, słuchajcie, wszystkie te produkty wrzucić do miski, wymieszać je i zjeść. Jeżeli dam radę w ogóle, <laughs> bo nie wiem, czy dam radę. Zależy, co się trafi, bo tutaj nieraz w tych kulach są, wiecie, naprawdę smaczne rzeczy, typu same słodkości, ale może też się na przykład raptem trafić puszka z tuńczyka. Znaczy nie, tuńczyk w puszce. Puszki nie ma z tuńczyka, co ja gadam w ogóle. <laughs> Zobaczymy, co tutaj się wylosuje. Ja mam, słuchajcie, w ogóle 4 kule i muszę sobie teraz wybrać jedną. Od tego może zależeć, wiecie, moje życie. <laughs> Więc dobra, wybieram tą w takim razie. Będziemy tą otwierali, resztę odkładam i bardzo się denerwuję. Bardzo! Bo ja ogólnie potrafię zjeść bardzo wiele rzeczy, ale nie wiem, jak to będzie, wiecie, smakowało, kiedy wymieszam je wszystkie i nigdy takiego challenge'u z jakimś jedzeniem nie robiłam. Więc można powiedzieć, że to mój pierwszy raz na YouTubie, tak. I w życiu zresztą też, bo kto normalny miesza sobie w misce jakieś różne produkty i je później je. Czas otworzyć kule Mini Brands. Oby było same dobre jedzonko. I w ogóle dla tych osób, które ogarniają te kule, które oglądały wcześniejsze moje odcinki, jak otwierałam ich, wiecie, no więcej, to wiecie, że tam czasami może się też trafić jakiś produkt, w sensie bardziej rzecz, na przykład koszyk albo regał sklepowy. To jeżeli trafi mi się coś takiego, to po prostu wzięłam tutaj wszystkie moje, wiecie, mini brandsy, jakie mam i w razie czego będę po prostu losować coś, wiecie, w zamian, bo chcę po prostu, żeby wymieszane w misce było 5 produktów do jedzenia. Przecież nie wrzucę sobie tam koszyka sklepowego, no nie? Fuj, czajcie taki brudny koszyk z Biedronki, podotykany przez ludzi i bym musiała go do miski wrzucić i wymieszać z całym jedzeniem. <laughs> Jak widzicie, jest 5 cząstek i w ogóle swoją drogą, Jeżeli wam się taki odcinek spodoba i zostawicie tutaj 20 tysięcy łapek w górę za te moje męki dzisiejsze, bo nie wydaje mi się, żeby same smaczne jedzonka mi się trafiły, no to wtedy nagram kolejny taki odcinek, ale może wtedy kogoś zaproszę, mojego brata, albo Werkę Aferkę, albo na przykład na kolejnym odcinku otworzę wtedy dwie kule i będę musiała wymieszać 10 produktów i je zjeść. Będzie w ogóle się totalnie masakrastycznie działo, ale moi drodzy, na razie jest naprawdę bardzo dobrze, dobrze. Trafiłam jakiegoś chyba batona albo czekoladę Hershey's. Nie wiem, jak to się czyta, ale znam to i wydaje mi się, że powinnam, słuchajcie, to dostać w Polsce, a jak nie, to po prostu znajdę jakiś zamiennik, wiecie, typu, nie wiem, bo tu jest średnio słodka czekolada, więc muszę taką, wiecie, półgorzką czekoladę znaleźć. No i właśnie, jeszcze o tym zapomniałam wam powiedzieć. Tutaj mogą się też trafiać produkty typowo amerykańskie, których my w sklepach możemy nie mieć, więc ja będę wtedy po prostu szukała jakichś zamienników, coś, co wiecie, po prostu podobnie będzie smakowało, nie? Dobra, tutaj mamy listę i kolejny. Co to jest? Pampersy? Co? Co? <laughs> Nie! No, ja myślałam, że tu będzie same jedzenie! Bo w ogóle ta seria jest, słuchajcie, najnowsza i ja jej chyba w ogóle jeszcze nie otwierałam. Teraz się zastanawiam, co zrobić, ale słuchajcie, no chyba wrzucę do tej miski tego pampersa, bo ja mam pampersy. Nie żebym miała dziecko, mam po prostu tylko psa, który wymaga noszenia pampersów, więc mam pampersy. No i trudno, wrzucę do tej miski pampersa. No nie zjem tego pampersa, ale się wymiesza. To będzie chyba najgłupszy odcinek, jaki w życiu nagrałam, nie? Na kanale, coś mi się wydaje. Aż wiecie co, aż spojrzę na listę, co tu może w ogóle się trafić, bo powiem wam, myślałam, że tu serio będzie same jedzenie, a tu raptem jakieś pampersy. Słuchajcie, naprawdę samo jedzenie i te pampersy i jeszcze chyba jakieś pampersy to są jedyne rzeczy, które są niezjadliwe. No naprawdę, świetny fart w tym odcinku, genialny po prostu. Dobra, lecimy dalej. No cóż, tak się trafiło, to tak muszę zjeść. O, Chupa Chupsy! Lizaki! The best of Chupa Chups. A to, czyli to jest jakaś taka, wiecie, większa paczka z lizakami, więc najlepiej będę musiała po prostu do tej miski wrzucić kilka lizaków i w ogóle, nie wiem, może spróbuję je, wiecie, jakoś rozwalić czy coś, żeby po prostu był smak z tych lizaków. Albo wiem, jak zrobię tego lizaka, zamoczę w tej masie i po prostu będę musiała go lizać i zjeść, no nie? Lecimy z kolejną cząstką. Co to jest? Icebreakers. Coś Kwaśnego. A, to jest mince, czyli wiecie, czyli takie pastylki jakby, czyli może jakieś mentosy znajdę? Ale kwaśne mentosy? Chyba są jakieś, nie? Nie wiem, czegoś poszukam, coś znajdę, odpowiednik. W ogóle wiecie, co ja sobie teraz wyobraziłam? Że ja tą gorzką czekoladę najlepiej będę musiała rozpuścić, żeby, wiecie, jakoś to wszystko wymieszać, bo nie mam na razie żadnego sosu, no chyba że zaraz jakiś sos trafię. Wyobraźcie sobie tego pampersa i tą rozpuszczoną ciemną czekoladę, jak to będzie wyglądało. Będzie, że Miss Aga je gówno na odcinkach. <laughs> O nie, co ja ze swoim życiem robię? Ostatnia rzecz, uwaga, uwaga. Oh my god! Bo tak wszystko miałam teraz, wiecie, słodkie, a tu jest jakieś, nie wiem, to są jakby jakieś takie ala nachosy, ale nie ma tam mięsa, tylko to są po prostu jakby ser, cheddar i w środku jest jalapeno. Jalapeno. No wiecie, te ostre papryczki, no nie? Ja powiem wam, że ja nie wiem, czy czegoś przypadkiem takiego nie ma w Burger Kingu podobnego. A jak nie, to po prostu kupię jakieś serowe kąski, bo coś takiego na 100% znajdę. I dodam po prostu osobno paprykę jalapeno. To nawet nie takie głupie to jest, bo będę mieć słodko, wiecie, czekoladowo, serowo, ostre coś i dodatkowo jeszcze kwaśne, no wszystko mi się trafiło w jednym i jeszcze dodatkowo będzie tam Pampers. <laughs> No to chyba czas wybrać się do sklepu i poszukać produktów, które potrzebuję na dzisiaj. Jedyne pampersy mam w swoim domu. <laughs> Tylko że resztę odcinka nagram wam jutro, bo dzisiaj jest już pierwsza w nocy, bo ja tak siedzę po nocy i tak lubię nagrywać w nocy. No, nagram to jutro, dalszą część. I jutro będziecie widzieli, jak Aga je kupę z pampersa. W sensie dla was to jest dzisiaj, ale dla mnie będzie jutro. Elmo! Muszę ci pampersa jednego ukraść, co ty na to? Nie jest zadowolony. <laughs>
To co, Elmo, jesteś gotowy pomóc mi wybrać produkty? Nie wiem, czy czekolada 70% to będzie półgorzka, no ale na pewno nie będę brała jakieś 85, bo to już będzie totalny hardcore, więc wezmę taką. Totalnie nienawidzę czarnej czekolady gorzkiej. Fuj, ty też jej, Elmo, zjeść nie możesz, bo pieski czekolady nie mogą. Nie wiem, czy ja jestem jakaś ślepa, czy o co chodzi, ale nie widzę żadnego większego opakowania, wiecie, lizaków. Na pewno widziałam przy kasie chupa chupsy takie pojedyncze, więc jedynie wezmę po prostu takie, a chciałam większe opakowanie, no ale nie ma. No nie gadajcie, że ich też nie będzie. Wiem, że są, słuchajcie, z Frosty takie właśnie serowe kąski, ale chyba ich tu nie ma. <laughs> Będę musiała do innego sklepu jechać, bo wiem, że one istnieją na pewno. Pamiętam to, bo ja chyba nawet kiedyś jadłam. Musiałam specjalnie przyjechać do kolejnego sklepu po te Kąski serowe, no. No oczywiście tutaj też nie ma, ale za to znalazłam camemberta w panierce, więc trudno. Musimy się obyć z czymś takim. Myślę, że to też zadziała. Prawie 12 ziko za jakiegoś camemberta.
Gotuj, piecz i nie spal z Miss Agą! Dobra, chyba jeszcze niczego nie spaliłam, bo już mam, słuchajcie, wszystko gotowe. Czekolada rozpuszczona, mój serek w panierce też się upiekł i chyba się nie spalił, ale to dopiero za chwilę sprawdzę. Ale zanim, słuchajcie, zaczniemy wszystko mieszać, to chcę Wam pokazać nowości, które się pojawiły w sklepie missaga.pl. <laughs> Pojawiły się, moi drodzy, worki, takie wiecie, na buty, albo można też z tego korzystać jako plecak. Mamy tutaj banda bananowy woreczek. One mają też, słuchajcie, fajne właśnie takie grubsze sznurki, przez co właśnie można go bez problemu sobie nosić na plecach, jak wiecie, jak plecak i nam się, wiecie, tutaj nigdzie nie wrzyna. Jest jeszcze taki misagowy, on już kiedyś w moim sklepie był, ale bardzo Wam się podobał, więc wrócił z powrotem. Kolejną rzeczą jest piórniczek, taki też w 6 twarzy Miss Agi. Tutaj macie jeszcze moje logo. On już kiedyś też był w moim sklepie, ale teraz trochę jest wzór odświeżony. No i po prostu wrócił ponownie, bo jak wy jakieś rzeczy, wiecie, lubicie, to ja staram się je wprowadzać ponownie do sklepu, żeby każdy mógł sobie taką rzecz kupić. No i jeszcze na sam koniec, ten kto nie widział, to słuchajcie, powstała maskotka Grażynki. Tak, prawdziwej i jedynej w swoim rodzaju Grażynki. Może jeszcze niektórzy z was nie wiedzą, że taka Grażynka się pojawiła, ale jest maskotka Grażyny. Ona uwielbia wszystkie promocje. <laughs> Więc serdecznie Was zapraszam do sklepu internetowego missaga.pl. Bardzo prosty adres, ale w opisie i w przypiętym komentarzu macie też bezpośredni link. Tym, tyry, tym, tym, tym. Kupa w misce! <laughs> Nie, dobra, to jest, słuchajcie, ta gorzka czekolada rozpuszczona przepięknie. No powiem Wam, ładnie pachnie, ale nie będę jej nawet teraz testować, bo wiem, że ona jest gorzka, więc na pewno nie będzie zbyt smaczna. Chociaż może kto wie, no nie, może jednak raptem na starość, nie wiem, polubię gorzką czekoladę. Mam też dwa lizaki chupa chupsy, ale to je, słuchajcie, wezmę na koniec, bo wydaje mi się, że one mi posłużą trochę jak łyżka, wiecie, w tym wszystkim, co tu przygotuję, to po prostu zamoczę lizaka i włożę do buzi. Myślę, że tak <laughs> będzie śmiesznie. Kolejna rzecz, którą udało mi się znaleźć, słuchajcie, to są mentosy jakieś kwaśne o smaku właśnie truskawkowym, a te, które udało mi się trafić w mini brandsach, też są właśnie kwaśne, tylko że one są truskawkowo-wiśniowe, no ale już wiecie, nie mogę zbyt marudzić, ważne, że coś takiego znalazłam. No i to są bardziej cukierki rozpuszczalne, a to jest guma, ale ważne, że jest po prostu kwaśne, bo nie chciałam brać po prostu zozoli, bo to jedyne, które coś znalazłam, wiecie, kwaśnego. Jak to otworzyć?
Zaraz się potnę tym nożem, nie? I się skończy nagrywanie. Gotuj w pieczy i nie potnij się nożem. <laughs> Uuu, ale ładnie pachną. Ale jaja. To jest guma naprawdę? To jest guma do żucia? Przecież Mentos jest zawsze taki, że on się rozpuszcza w buzi, no nie? Wezmę ich tu kilka i po prostu jak będę nabierała, to będę musiała przynajmniej jednego Mentosa, wiecie, no nabrać, żeby wszystko, po prostu muszę wszystko spróbować naraz, no nie? Bez wyjątku. Może się okaże, że to będzie całkiem coś dobrego. Kto to wie? I teraz, moi drodzy, najważniejsza rzecz, oprócz pampersa, <laughs> którego jeszcze na końcu będę musiała tutaj przynieść, to słuchajcie, ten serek. To jest akurat camembert, a nie zwykły ser, ale cuchnie niesamowicie ogólnie, strasznie. W całej kuchni mi tu nim wali takimi starymi gaciami po ojcu. <laughs> Nie? Nie żebym wąchała! A co jest, słuchajcie, najlepsze, to ja się później na spokojnie przyjrzałam temu, no nie wiem, produktowi, tak, z mini brandsów i dojrzałam, że tutaj właśnie oprócz jeszcze tych ostrych papryczek jest jeszcze jakiś limonkowy ranch sos. Niestety sosu ranch nie znalazłam. Nieraz czasami on bywa, z tego co wiem, na jakimś tygodniu amerykańskim w Lidlu, ale teraz niestety takiego no nie było. Więc po prostu znalazłam zwykły sos czosnkowy. O, taki proszę bardzo, sos czosnkowy. No bo jak słuchajcie, przeczytałam, jak się robi właśnie sos ten ranchowy, rancherski, nie wiem jak to odmienić, to tam właśnie jest jakiś majonez, trochę czosnku, trochę cebuli, więc myślę, że taki czosnkowy będzie jak najbardziej podobny. Więc ja, słuchajcie, już wrzucę sobie do tej miski tutaj jedną tego łyżkę. La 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 la, jak widzicie, sroga łyżka sosu czosnkowego. Pychotka. Czekolada z sosem czosnkowym, z mentosami kwaśnymi. <laughs> W ogóle najlepsze jest to, że to na szczęście będzie wszystko wyglądało właśnie brązowe będzie po prostu. Nie wiem, czy to dobrze, że to ma kolor brązowy, ale z drugiej strony, no może i lepiej. Będę cały czas sobie wyobrażała, że to jest przepyszna czekolada. Te nasze tutaj kąski serowe były nadziewane ostrymi papryczkami, więc mam tutaj ostre papryczki piri piri. Tam były te jalapeno, ale niestety takich też nie znalazłam. W ogóle to jest bardzo dziwne, bo na pizzy one zawsze są, a w sklepie jak chciałam sobie, słuchajcie, kupić, to nie było. W ogóle obawiam się, że te piri piri mogą być ostrzejsze. Dodam jedną, słuchajcie. W ogóle to wygląda, zobaczcie, jak serce jakiegoś małego zwierzęcia. Ale ja tu mikstury robię, nie? Dobra, wymieszam to porządnie. Wiecie, nie chcę się zżygać jeszcze, żeby było mi ostro, nie? Więc to może być zbyt duże kombo, <laughs> jeżeli o to chodzi, no nie? Matko jedyna, co ja robię ze swoim życiem. Pamiętajcie, żeby zostawić tutaj 20 tysięcy łapek w górę, żebym nagrała taki kolejny odcinek. Tylko wtedy może właśnie otworzę dwie kule mini brandsów albo kogoś jeszcze zaproszę, jakiegoś gościa, który będzie ze mną musiał to jeść. <laughs> Chociaż nie wiem, czy ktoś będzie chciał, ale jak zostawicie 20 tysięcy łapek w górę, to kogoś zmuszę. I pamiętajcie, subskrybujcie ten kanał, żeby nie pominąć takiego wspaniałego, głupiego kolejnego filmu. <laughs> Chwila prawdy! Wrzucamy tego oto camemberta tutaj, specjalnie go pokroiłam trochę na mniejsze kawałki. Wydaje mi się, że chyba się zrobił. Chyba. I uwaga, mieszam wszystko razem. Wygląda trochę jak kurczaczki nuggetsy, by ktoś w czekoladę wrzucił, nie? <laughs> Co za mieszanka. Jeszcze mentosy tam latają. Matko jedyna. Co ja zrobiłam ze swoim życiem? O nie, jeszcze muszę iść po pampersa, bo to chyba wszystko, tak? A, no i chupa chupsa jeszcze muszę w to... Ojej, no dobra, idę po pampersa. Zżygam się, jak to zobaczę na pampersie. Mam tutaj przepięknego pampersa. Mam nadzieję, że się czymś nie zatruję, bo tu jest takie coś niebieskie. Nie wiem, co to jest. Wygląda, jakby to miało, nie wiem, wiecie, żeby nie śmierdziało sikiem czy coś. <laughs> Nie wiem, nie znam się, ale... <laughs> Kto z was tutaj takiego klocka walnął? <laughs> Jak to wygląda? Nie mogę, popatrzcie się zaraz, widzicie to? Nie wierzę, to na... O nie, to był głupi pomysł. Pogrążam się na tym YouTubie, przysięgam. Dobra, teraz jeszcze chupa chupsa muszę otworzyć i zaraz będę testować. <clears throat> Proszę, piękny pomarańczowy. Nie, no jak ja mam w to zamoczyć tutaj? Nie, no niewiarygodne. Jak ktoś to tak wytnie z kontekstu, to będzie, że Aga je kupę z pampersa. Nie wrzucajcie tego proszę na TikToka, dobrze? <laughs> Bo wstyd będzie. Proszę, nie wrzucajcie tego. Błagam was. Dobra, moczę lizaka. Muszę jakoś spróbować Mentosa tutaj nabrać. O, mam Mentosa, proszę bardzo. Czekajcie, muszę tak dużo nabrać. Trochę jeszcze <laughs> camemberta. Czekajcie, mi spada to z tego lizaka, no. Naprawdę, słuchajcie, no niestety, no taki odcinek, no ja nie wiedziałam, co mi się wylosuje, no nie. Kto pomyślał, że w jednej kuli będzie pampers i czekolada, no przecież to najgorsze, co może być. Dobra, jestem gotowa. Ogólnie dalej pachnie czekoladą, więc wydaje mi się, że nie będzie tragedii. Chyba że będzie turbo ostre, to wtedy będzie źle. Dobra, Aga je kupę, uwaga. <laughs> Cieplutkie. O fuj, to papryczka chyba, ojeja. Coś tu chrupie mi. A, to ta panierka. Ale to jest dziwne, bo mam z jednej strony gumę tego Mentosa, z drugiej strony coś mi chrupie. Czuję smak octu, to od tej papryczki na pewno ostrej, albo od tego sosu czosnkowego właśnie, zapomniałam, że to jeszcze tam jest. Kwaśności z Mentosa w ogóle nie czuję, bo wszystko zabija ta dziwna octowa czekolada. Ale ogólnie, moi drodzy, to jest zjadliwe. To nie jest dobre, ale żygać nie będę. <laughs> Ale takiego komba w buzi to ja nigdy nie miałam. Naprawdę, przysięgam wam. Dobra, ten Mentos to chyba rzeczywiście to jest guma, wiecie? Nie chce mi się to rozpuścić. Żeby nie było, że zjadłam tego za mało, spróbuję jeszcze kawałek. Moim talerzem od dzisiaj jest Pampers. Wow! Spróbuję więcej camemberta wziąć, w sensie tego serka. O, patrzcie, ile się nabrało! O fuj, jeszcze w coś palec włożyłam. <laughs> Uwaga, żeby nie było. Jem.
Serio, to jest ciepłe. A wiecie, co jest też ciepłe? Kupa. <laughs> Powiem wam, że ta panierka z tą czekoladą nie jest taka zła w ogóle. O, <laughs> co jest z moimi zębami? Aga ma czarne zęby. <laughs> Proszę, nie wrzucajcie tego na TikToka. Nie jest dobre, no nie jest dobre. To akurat muszę przyznać, to nie jest dobre. Nie jadłabym tego na co dzień. Ale nie jest takie, że się no po prostu tutaj pożygam. A nie będę wam też udawać. Ja ogólnie naprawdę dużo rzeczy potrafię zjeść i chyba dla mnie najgorsze, co by mogło się trafić, to gdyby tu miały być jakieś grzyby. Ja po prostu tylko jak czuję grzyby, to mi się od razu chce wymiotować. Więc jeżeli kiedyś mi się coś trafi z grzybami, czy z jakimiś pieczarkami, to wtedy będzie tragedia, wierzcie mi. No właśnie. <laughs> Każdy, kto raptem sobie przewinie film, wiecie, gdzieś pod koniec i zobaczy, jak trzymam coś takiego, co pomyślą, co ja pokazuję, nie? <laughs> Wiecie, można komuś wysłać screena i ktoś naprawdę, jeżeli nie będzie oglądał filmu, to nie będzie w ogóle znał kontekstu, co tutaj się działo i pomyśli, no nienormalne na filmie na YouTubie, <laughs> gówno z pampersa zjada, nie? To by było, słuchajcie, na tyle. Mi się ogólnie bardzo podobało nagrywanie tego odcinka, więc mam nadzieję, że będziecie chcieli zobaczyć kolejny, jeszcze taki z tej serii mini brandsowej. No bo wiecie, jest ryzyko, jest zabawa, trzeba jeść losowe jedzenie, bo tak się robi na YouTubie. Dzięki wam bardzo za oglądanie, pamiętajcie, łapki w górę, 20 tysięcy i nagrywam kolejny taki odcinek. I proszę, nie wrzucajcie tego na TikToka, bo wstyd na dzielni jak nic. Pa, pa!